Tak wyglądają moje obrazy.
Są one zgrupowane w takich sekwencjach
Są to nokturny, są to ćmy i są to nocne nieba.
budujących pewną ikonostatyczną całość.
Mam nadzieję, moją całość.
Jest to w pewnym sensie romantyzm.
To są pejzaże wewnętrzne, to są historie bardzo emocjonalne.
Widzimy i księżyc, i dom, i ciepło tego domu.
Jeśli ja na nie patrzę, to wyświetlają mi się konkretne zdarzenia.
Mamy do czynienia z obrazem, który jest subiektywnym przekazem artystki.
Mam nadzieję, że tworzy się taka przestrzeń, w której odbiorca będzie mógł dzięki swojej wrażliwości, wyobraźni znaleźć swoje kawałki rzeczywistości, które, mam nadzieję, gdzieś dotkną głęboko.
Obrazy można odnosić do wyimaginowanej rzeczywistości, w pewnym sensie przedstawianej w formule abstrakcyjnej, ale z aluzją konkretnych znaczeń, konkretnych form.
Każda chwila naszego życia jest malutkim, zauważonym albo potężnym elementem, który składa się na rzeczywistość. I stąd nie boję się używać w obrazach znalezionych elementów, które nagle zaczynają wibrować w rzeczywistości, nagle zaczynają wyświetlać swój kolor, barwę, no i gdzieś tam nawiązują bardzo mocno do moich emocji, które rzeczywistość siłą rzeczy budzi.
Jest to przedstawienie, które ma w sobie różnego rodzaju napięcia formalne,
Pracuję w różnych technikach. Są to farby, są to ołówki, kredki, wszystko, co mi wpadnie w ręce.
napięcia fakturowe,
Jestem, można powiedzieć, wdzięczna <laughs> konstrukcji świata, ponieważ mogę właśnie doświadczać intensywnie koloru, faktury. Bardzo lubię też pracować rękami, dotykać i w związku z tym moje prace mają tą fakturę. Korzystam z różnych elementów, które znajduję.
napięcia wielkości.
Duże formaty i te mniejsze formaty.
Formy obrazu są dynamiczne, konstruowane na zasadzie kontrastu.
Światło dzienne daje mi tyle wrażeń, że nie mogę się skupić, a światło w nocy sprawia, że pewne elementy niezauważone zaczynają grać, nabierać poetyckiego znaczenia, stają się metaforą naszego życia. To moja ulubiona.
Ćma jako ćma ożywia w ogóle całość.
Patrz, do góry nogami też pasuje.
To już jechać z tym koksem.